Z tej strony Ania z chomikiem. Mój chomik sobie tam poszedł do domku, to nie będziemy mu przeszkadzać. Na razie idę wam pokazać, co chomik może jeść. I inne takie rzeczy. Ok. Najważniejsze, żeby chomik miał no dwie takie karmy różne. No bo patrzcie. Ta karma Hamster Nature. A druga to taka. Dwie mu by smakowały. No. Wszystkie są dobre. Chomik bardzo lubi owocowe. No akurat te to nie są owocowe, ale te bardzo mu smakują. Chomiki zazwyczaj lubią hamster naturę. Ok. Ja mam dwie. Zawsze chomik może mieć dwie paczki kolby. No ale mój chomik jest malutki, nie będę w niego wpychała. Że jak zje całą miskę i inne takie rzeczy, to nie będę mu robiła tak, że nie będę mu dawała suchego. Jak dorośnie już, jak będzie miał kilka już więcej lat, bo mój ma dopiero 3 czy 2 tygodnie. Na razie mu daję to, ale on to tak chętnie tego nie je. Wymieniłam mu, myślałam, że mu będzie smakowało, ale raczej nie smakuje. Ok. To jest przekąska dla chomików. Chomiki, mój jest oczywiście owocowy. No tak, drops to się nazywa. Dobrze. A to jest jarzębina. Jarzębina też jest dobra, tylko oczywiście nie dla dorosłych, tylko dla chomików. Tu są też takie, tylko że chomiki niezbyt przepadają za tym, za takim marchewkowym, ani za tak. Oj, mi się rozsypało tutaj, ale nawet za tym też nie przepadają. To też jest marchewkowe. Poczekajcie chwilkę, sprawdzę, bo mi się rozsypało wszystko. Brat mi dał. Mój brat ma świnkę. Ta świnka już taka urosła, jest taka wielka, że po prostu no nie wiem. Taka wielgaśna. A właśnie rozmawiamy o śwince, bo ja tu sprzątam. Ok. Chomiki zazwyczaj lubią herbal pets. No to są takie ziary, to są takie listki mięty czy tam innych takich. Chomiki to zazwyczaj... Poczekajcie chwilę. Słucham? Na górze!
Okej, przepraszam, to moja mama mnie wołała. Okej. Chomiki zazwyczaj lubią, lubią żwirek i siano. Jak się daje siano, to musi być płytko. Tak! O, mój brat zaraz przyjdzie, to wam go... Tak. Najlepsze jest pinio, jak jest żwirek, a jak jest siano, to nie wiem, jakieś... No, żwirek jest najlepszy. Jak jest żwirek, to cienko trzeba to położyć. A jak jest ten... Jak jest... Właśnie siano, to trzeba grubo dać, bo wtedy chomik może się zakopać. Zawsze się dostaje takie pudełko z dziurkami spokojnie. No, chomik może oddychać spokojnie. Tutaj jest pudełko, zawsze możecie mieć w swoim pokoju. Możecie na nim przykleić naklejki. No, takie pudełko by się przydało. Niezbyt duże, niezbyt małe. Okej, idę do chomika, ale najpierw przedstawię wam mojego brata. Jasiu, przedstaw się. Powiedz, jak masz na imię.
Jasia.
No, jak widzicie, to jest mój braciszek, Jasio. Cześć. Dobrze, teraz przechodzimy do chomika. Mam otworzyć. Dobra. Mój chomik, no naprawdę jest w domku, to nie będzie mu przeszkadzać. Nazywam go Chrupcio. Ale jak dorośnie, to będę go nazywała Chrupek. No, mam nadzieję. No, mówcie mi tam na YouTubie, wpisujcie, czy chomik zrozumie, jak będzie duży, to będzie rozumiał Chrupek, a czy jak mały, to będzie rozumiał Chrupcio. Dobra, chomiczku. Tutaj w moim domku się odczepia dach. Mogę wam go pokazać. O, tutaj jest taki mój Chrupek, malutki. On zazwyczaj nie lubi jeszcze do mnie przychodzić, nie mogę go wyjmować, bo dopiero co go dostałam, to mój prezent urodzinowy. A urodziny miałam w ten wtorek. Na YouTubie składajcie mi życzenia zawsze 28 stycznia. A Jasiowi możecie składać życzenia 10 marca.
Jania.
Tak? O, Jasio jest słodki.
Jokosuje.
A Marcinowi możecie, a mojemu starszemu bratowi to możecie też dawać. On się urodził 24 października. To akurat jest wrzesień, ja się urodziłam w zimę. A mój brat się starszy urodził w W październiku, a najmłodszy, czyli ten Jasiu słodki, to on się urodził no, w połowie zimy i w połowie wiosny. Tak, Jasio? Jasio ma 3 latka. Ja mam 8 lat, a mój brat jest na dole, więc nie możemy go teraz po niego wołać, bo to by było dziwne. Tak, Jasio? No tak. Mój brat ma 12 lat. No, zaraz będzie miał 13. Dobra, przechodzimy do chomiczka. Chomik zawsze musi mieć coś do picia. Chomiki nie zazwyczaj lubią wodę. Mój chomik tak dużo nie wypił, dałam mu bardzo mało. No, widzicie, mini on to jest, a mi się odczepiło i mówię wam od razu przed mieciem, jak będziecie mieć chomika. Trudno się zakłada to picie. Okej, teraz wam powiem, że chomik zawsze jak będzie chory, to on o tym będzie wiedział i będzie brał sobie takie owa. On strasznie się sypie, więc go to już położę. Fuj. Nie. Okej. To jest taka kolba. Chomiki nie zazwyczaj lubią kolbę, bo oczywiście kolby to... No mój troszkę już zjadł, no ale nie tak dużo, no. Prawie tego nie widać. Okej. Chomik jak ma kolorową klatkę, to może się przyzwyczaić, że można sobie chodzić, bo niby kolory tęczy, on sobie wyobraża, że chodzi jakby po tęczy, tak? No właśnie. No jak są takie kolorowe, tak? Ja się nie otwieraj, to on lubi chodzić, no przyzwyczaja się do tego szybko. Jaś, przestań. Mój brat chce otworzyć klatkę, ale jeszcze wyjdzie chomik i wiesz, tak, Jasiu? Nie wolno otwierać, okej? Okej. Musiałam trochę z bratem porozmawiać. Okej. Przechodzimy dalej. Chomik. Okej. Chomik zawsze może mieć plastikową miseczkę.
Jest drabinka. Tu jest drabinka.
Jasiu, cichutko, dobra? No i patrzcie, no. Jak drabinki zawsze mogą być. Albo rurki. No ale rury są gorsze, ponieważ gdyby zrobił tam chomik kupę, a chomiki robią takie placki kupy, to raczej musielibyśmy rozkładać całą rurę, żeby wyczyścić to, tak? No więc najlepsze są takie drabinki, jak właśnie ja mam. O, patrzcie, o takie trzy.
Co to?
Chomik bardzo dużo lubi kolorów, no. Okej, mój chomik akurat ma miodowy. Miodowy mu zaczął smakować. Na początku miał owocowy, ale owocowy mu nie smakował. Okej. Jak jest kołowrotek, to ten kołowrotek ma środek i od czasu do czasu, jak się chomik kręci w kołowrotku, to zawsze trzeba zobaczyć, czy chomik nie obdziera swoich plecków, bo może mu się stać krzywda, tak? No tak, no i mojemu chomikowi chyba się nie stanie krzywda, bo on taki malutki jest, on ma dopiero 2-3 tygodnie. Okej, no. No co by jeszcze tutaj powiedzieć, no. Okej, wysyłajcie na YouTube'a, co mogę jeszcze o tym chomiku powiedzieć.
Anna.
On jest malutki, ma 2-3 tygodnie, pamiętajcie, tak? Możecie zawsze coś o moim chomiczku powiedzieć też, nagrywać o moim chomiku, że moja koleżanka czy coś ma takiego i takiego chomika. Tak? Okej. Wróćmy do kolorów. Kolory zawsze mogą być czerwone, niebieskie, pomarańczowe, żółte, zielone, różowe i tak dalej. Ale najbardziej to mój chomik. Chomiki najbardziej to lubią zielony, żółty, czerwony i niebieski. No, mój ma całkiem inne, no ale też mu pasują. Okej, teraz tak. Opowiemy o nocy i dniu i godzinach. Zawsze jak wyjeżdżasz gdzieś na kilka godzin, czy tam przez całą noc, to zawsze stajesz rano i ta miska może być pełna, pusta. Była pełna, zrobiła się pusta. A to ponieważ albo chomik zjadł, albo chomik schował do domku. Mój chomik dużo już tam schował do domku, ja już nie wiem, kiedy on przestanie się tam mieścić, bo strasznie, on już tam mało miejsca ma, ale widzę, że mu wygodnie. Okej, chomik, okej, wracam. Zawsze jak wychodzicie na kilka godzin lub na kilka dni gdzieś albo lub na noc, to jak jest pełna, to budzicie się albo przychodzicie, to pusta jest miska. On albo zanosi do domku, albo tu zje. No tak.